Rok 2020. John Garett dostaje nominację do Hot16Challenge2. W jakim ja zaczarowanym świecie żyję? Dzięki, Daniel. Lecimy. Witam, lecz się nie przedstawiam, osób pamięta niewiele. Wąska grupa, rzadziej znajomi, a częściej przyjaciele. W naszym państwie politycy tworzą nastroje burzliwe. Wirus opanować da się później jednak niemożliwe. Ręce opadają na myśl, gdy ważne fundusze, które tchórzne służbę zdrowia iść powinny. Razem z innymi to ja tu zbierać muszę, bo nasz durny rząd pomysł miał inny. Szkoda mi gadać, że propaganda więcej warta niż dobry lekarz, czy choćby zwykła pielęgniarka. Gramy w jednej drużynie, połączone losy, a więc rzućmy pieniądze, a nie do urny głosy. Po co głosować, gdy nasze życie im obojętne? U nich świetnie, a u nas pal licho co będzie. Ale żeby źle nie skończyć, to świecę przykładem. Wysyłam złote od siebie, z nominacjami jadę. A więc nominuję jednego z moich solanzowych baronów, Robinskateboarda. Wiem, że dasz radę. Drugą osobą będzie jeden z największych koksów minecraftowych, Bremu. I trzecią osobą legenda polskiego let's playa, VVitchaven. Macie 72 godziny, panowie. Powodzenia. I zachęcam też do wrzucenia złotóweczki więcej na szczytny cel. Linki znajdziecie w opisie. Dzięki za oglądanie i bywajcie. I nie hejtujcie, bo robiłem to pierwszy raz w moim życiu.